Siemano, z tej strony Wojtek i witam was już w czwartym odcinku z Hardcora. Jak widzicie, bardzo dużo zrobiłem. <coughs> Zrobiłem tutaj ten taki fajny daszek, tutaj powiększyłem to, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, czy tam w którymś. I tu zrobiłem już wejście do kopalni, tam będzie szła kopalnia. Nie, nie F pięć, tylko F trzy. I zejdziemy tu do poziomu, aż do poziomu em, trzynastego, nie, trzynastego, dwunastego i tam zrobimy takie pomieszczonko i będziemy w różne miejsca wychodzili. Znaczy w różne ten strony świata jakby wychodzili, nie? Dobra, ale na ten moment odkładamy wszystkie rzeczy do skrzynki. Cyk, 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 cyk. A nie bij, mięsko bierzemy. <coughs> Przepraszam bardzo za kaszel, ale jestem trochę chory, a muszę to nagrać. Okej, i idziemy nazbierać trochę drewna je-, nam jest potrzebne. O, czekajcie, bo nie mam dźwięków w grze włączonych. Damy na dziesięć. Okej. No, od razu lepiej. O, widzimy, już nam zboże wyrosło. Zbierzemy je od razu. Wiecie, znalazłem bardzo dobry program, który przyspiesza komputer w, przy każdej grze. Jeśli jakąś grę masz i ci się tnie, to polecam ci ściągnąć ten, e, ten, e, program. Nazywa się Game Booster. I link potem pewnie w opisie. I jest po prostu świetny. <coughs> Dobra, bo my mieliśmy iść po drzewa, a tak łazimy. Okej. Po, ja, po te zwykłe. Bo jasnego tam mamy coś. I potem musimy też glinę pozbierać. Tego drzewa niedużo trzeba nam. Zetniemy sobie ze cztery drzewka i wystarczy. Bo potrzebujemy tylko tam na dokończenie ścianki, która jest już prawie gotowa. A tak sobie trochę na zapas weźmiemy, jakby trzeba było zrobić jakiegoś crafting table'a czy coś. <laughs> Crafting table'a, chyba się mówi crafting table, nie? Nie, to tam nie ma różnicy, prawie to samo. Okej. I żelazo w wodzie? Nie no, mnie nie, mnie nie przeszkadza, ja chętnie wzię-, wezmę. Tylko no pewnie będzie trzeba je suszyć trochę, żeby... Uuu. Hello. O, węgiel. Węgiel bierzemy oczywiście. To może być nasza tajna kryjówka.
Okej, tutaj rozwalamy. O shit, piasek. Nie lubię piasku. Znaczy lubię, ale akurat nie przy kopaniu węgla. Pewnie tu mi spadnie na łeb. O dziwo nie. Dobra. <coughs> Och, to głupia ta choroba. Strasznie mnie wkurza. Ale pewnie szybko wyzdrowieje. Znając mnie. Ale muszę to nagrać, muszę. Bo miałem po pierwsze taką ochotę, a po drugie muszę. <laughs> Cip, cip, cip. Okej, tu idziemy. Wow, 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 dziwne tutaj. Chwila, czy my mamy dom zaznaczony? Jest domek. Znowu węgiel i żelazo. No bierzemy. Wszystko w wodzie. Nie wiem czemu. Wszystko będę musiał suszyć. Takie to trochę wkurzające, nie? Idziesz do domu, chcesz sobie przytopić żelazo, a tu nic, bo jest za mokre. I musisz suszyć. Często się tak zdarza, niestety. O, glina. Proszę, proszę. To jest glina? Oczywiście, że to jest glina. Tu jeszcze mamy trochę węgla. Zbieramy. Tu zejdziemy sobie niżej. Wykopiemy. No, długo się kopie tak pod wodą. Ale cóż, trzeba jakoś to przeżyć. Tak, słyszycie też, pewnie mam trochę inny głos właśnie przez ten, przez ten katar. Ale trudno. Dobra, jest, mamy ten węgiel. Tam jest żelazo, które też trzeba wykopać, bo żelazo jest potrzebne. Bo w następnym odcinku chcę już mieć diaksy. Hihihi. Hihihi. Jeśli znajdę jakąś kopalnię, <coughs> to poczekam z tym na was. Tu zbieramy glinę. Okej, mamy. No, oh shit. Noc się robi. Co robimy? Hmm. Zostajemy jak to hardkorzy? Czy idziemy jednak do domku się przespać? Mogłem odcinek zacząć od rana, w sensie w Minecrafcie, a nie tak. Tam już nastaje. O, creeper. Dobra, creepera. Co to dla mnie creeper? Oh shit. No! Oh no. Nawet nie umiem krzyczeć, bo mnie gardło boli. Więc jak zawsze skarżycie się na krzyczenie, to nie będę krzyczał. Tyk, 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 tyk.
Jest domek. Robimy pro ucieczkę. Shit. Musimy szybko nasionko posadzić. Jak będziemy... To się... Nie, to jeszcze nie jest gotowe. Do domku. Okej, siema owce. Okej, dobra, śpimy. Mm. Dobra, możemy iść dalej. Ej, czemu ja tego... Aha, bo ja naciskam kontrol. Dobra, to... Dobra, bierzemy to do przepalenia. O shit. Węgli. Węglu potrzebujemy. Okej. Są nadkłady... Płotki? Po co mi płotki? Okej, idziemy. Przepraszam. Dobra. Coś jest. Tam coś było, widziałem. Dobra, gdzie, gdzie może być dużo gliny? Na bagnach jest dużo gliny, tylko gdzie są bagna? Ja chyba miałem gdzieś tu bagna, nie? <coughs> Dobra, idziemy. Kiedyś w Minecrafcie było bardzo trudno znaleźć glinę, nie? Dobra, biegniemy tutaj po pustyni. <gasps> Krówka. Zabiłbym ją, ale nie chce mi się. Ale ją zabiję. Zjem sobie kurczaka. Dobra, bierzemy je. Będzie na ten. No, na zbroję. Okej. Pięknie. Mamy dwie skórki, z, z czego nic nie zrobimy. Znaczy z nich nic nie zrobimy, w sensie o to mi chodzi. I tylko trzy mięska. Krowy coś chude. Proszę dać mi dużo mięska. O, jest mięsko jedno. Zawsze coś. <coughs> Tam jeszcze widziałem krowy. No tam. Dobra, bieramy.
Cyk, cyk. Wchodzimy. Zabijamy te owce. O, tam widziałem węgiel. Wchodzimy do jaskini. Oh no! Not you. Bierzemy go. Okej, załatwiony. Hu, hu, hu. Dużo węgla. Trochę to może nudzić, ale trudno. Węgiel dobry jest. Oho, coś tu słyszę. Groźnego. Hmm. Na hardkorze też chyba krócej trwa dzień, tak mi się wydaje. Ale nie jestem pewien. Ciekawe, ile przetrwamy odcinków. Tu jest jeszcze węgiel. Okej. Tutaj. Jak widzicie, nawet nie ścina się. W ogóle kiedyś się ści-, kurde, dobra, olać ten węgiel. Uuu, tam jest zejście niżej. O. Ciekawie, ciekawie, ale ja chcę glinę. Jest glina, ale nie, głęboko jest. Ja chcę tak... Ja chcę bagna. Dobra, nie, idziemy po tą glinę. Trudno. Wiem, co zrobimy. Mamy kobla, mamy trochę kobla. Zostaniemy tu i będziemy zbierać. O, ja to mam dobre plany. Wow, ile tu tego jest. Dobra, zbieramy ten, ten. Aha, nie mam czym go zebrać, okej. To będzie takie coś. To będzie... Jak ktoś tu będzie przychodził? Jak będzie to jakaś krowa przychodziła, to pomyśli, że to Herobrine zrobił. No i tu nie załapie nawet. Ale kit. Dobra, spróbujemy trochę wykopać. Wykopiemy to złoże i myślę, że powinno nam tej gliny starczyć, bo tam jak widzieliście muszę tylko taką jedną rzecz zrobić. Okej, powietrze nabrane. Zbieramy.
Jeszcze troszkę. O shit. <coughs> Tutaj, tutaj, tu, tu. Okej, jest wszystko. Teraz jeszcze te dingsy i wyłazimy stąd. Ała, ała, ała. Uff. We wcześniejszych wersjach było tak, że jak, cię, jak już cię zacznie bić pod wodą, to już raczej nie masz szans przeżycia, bo po prostu cię biło i schodziłeś na dno przez to. Nie umiałeś wypłynąć. Kurczak. Ja lubię zabijać kurczaki, bo one idą na hita. Wow, wow, jednak coś laguje. Niepotrzebnie to mówiłem, nie? Dobra, trudno, idziemy na hardcora. O, nie trafiłem. H. Załatwmy tego. Gdzie jest słońce? On, ono idzie tam, czyli... Ile mamy tej gliny? Dwa staki, okej, chwila. Ja sprawdzę, ile nagrywamy. <coughs> Dopiero piętnaście minut. Dobra, idziemy. Nie, nie idziemy, wracamy się, bo już mamy tej gliny wystarczająco, przetopimy ją. Będzie dobrze. Kurde, nie laguj. Przestań. Roz-, jak rozwala dirta, przestaniesz lagować. No weź. Minecraft, przestań. Nie no, nie wytrzymam. Hm, może opcję... Video... Dajmy sobie na fast, może będzie lepiej. Nie, to nic nie da. To nic nie da. Nie rozumiem czemu, ale okej. No cóż, musimy jakoś tak dojść. Nie ma wyjścia. O, wyrosło już to zboże tam. Idziemy. Ej, tu jest glina. Żal. To po co ja tam tyle szłem? To zbieramy ją. Wow, jak na lagujący się Minecraft to nawet nieźle mi idzie to zbieranie. No kurde, ale bez jaj, nie cierpię jak się... Ja nie rozumiem, mam świetny komputer Alienware i on i tak mi się tnie. Ja tego po prostu nie rozumiem. Czy ja tam tyle wirusów mam? Hm. No cóż. Nic na to nie poradzę. Wiem, co zrobimy.
Nie wiem, czy to coś da, ale okej. Przelogujmy się i zobaczymy. No i nic nie dało. Czemu? No kurde. To będzie teraz tak pewnie przez cały czas. Żal. Po prostu żal i tyle. Wkładamy ten węgiel tutaj. Okej. Jeszcze tu. Dobra, odkładamy to i kończymy, bo... <coughs> No ale czemu tak się robi? No a jak tam tak? I tak? Hm. Zobaczmy tu. Hm. No nie wiem. Okej, dobra, coś się poprawiło. Okej, to weźmy ten, te cegły. O, tu jest jeszcze trochę. Przeróbmy to na cegły. Bo ile pamiętam, ja tutaj robiłem, tak? Takie coś. Um. Tak to ma być chyba całe z cegieł, nie? Aha, kilof. Kobla mam pod dostatkiem, bo jak wkopałem tam to... Ale ja to drewno odłożyłem, prawda? Tak. Okej. Musimy sobie patyki. Weźmy sobie, zróbmy dwa kilofy od razu. <coughs> Mamy dwanaście cegłówek. Rozwalamy tu. O, udało się jakoś. Okej. Nie chcę się już nic pod siebie postawiać. Chcę po prostu to już tutaj tak ładnie zrobić. To tutaj wykopiemy to razem i ten. I skończymy odcinek, tak? Bo nagrywam już trochę. <laughs> Cyk, cyk.
Ja jednak lagi się mnie trzymają zawsze. Mhm. Dobra, okej, kończymy, bo to już nie ma sensu. Zobaczmy, ile nagrywamy. No, dwadzieścia minut. No, załóżmy osiemnaście. Trzymajcie się, na razie, pa pa. I tak, następny odcinek oczywiście za tydzień. I w następnym odcinku już tam wykopię to pomieszczonko i może zrobię jeszcze jakieś inne tunele, do, które będą rozpoczynały farmy. No, ogólnie sobie trochę pokopię. Trzymajcie się, na razie i pa pa.